Dzisiaj 21 marca, Dzień Wiosny i Dzień Wagarowicza. A w Galerii Olimpia zorganizowane są obchody Światowego Dnia Wody. Jak bawili się goście Olimpii? Zobaczcie sami.
Patrycja. Jessica.
Super masz imię, powiem ci. Słuchajcie, ile macie lat?
9.
Teraz tak, słuchajcie.
9.
Będziemy układali z rur kanalizacyjnych słowa.
Z której jesteście szkoły?
Podstawowej.
Jakie tutaj mamy literki?
Numer?
Kolega nam przeczyta.
13. 13 podstawowej.
Słuchajcie, jak podoba wam się dzisiejszy Dzień Wody?
Takie literki będziemy musieli ułożyć.
Bardzo fajny.
Ja
Wiktoria. Kacper.
A ile macie lat?
9. 9.
Z jakiej jesteście szkoły?
Dziewiątki. Też dziewiątka.
Słuchajcie, czym dla was jest woda?
Prezentem. Jestem ze szkoły numer 9 w Bełchatowie.
Słuchaj, podoba ci się dzisiejszy Dzień Wody?
Tak.
A z czym kojarzy ci się woda?
Woda kojarzy mi się z posiłkiem i morzem.
A jaki kolor ma woda?
Czasami przezroczysta, czasem niebieski.
Lubisz te kolory?
Tak.
Skąd pomysł na organizację Światowego Dnia Wody?
No, pomysł jest naturalny, mianowicie ONZ, bardzo poważna organizacja światowa, ustaliła Światowy Dzień Wody 22 marca. No i od zeszłego roku postanowiliśmy, jako spółka właściwa do tej organizacji, się podjąć organizacji Światowego Dnia Wody w Bełchatowie.
Moja agencja ubezpieczeniowa Doradzaj specjalizuje się w sprzedaży ubezpieczeń komunikacyjnych, majątkowych, osobowych dla klientów indywidualnych i firm. Na rynku bełchatowskim działam od 1997 roku, więc prawie 17 lat. Zawsze przedstawię konkretną ofertę ubezpieczenia. Pod uwagę biorę nie tylko cenę, ale również zakres i warunki ubezpieczenia. Zapraszam serdecznie, Liliana Babiarz.
Dwudaniowy zestaw obiadowy w cenie 7 zł. Barbórka przy ulicy Kolejowej zaprasza od poniedziałku do piątku w godzinach 11-16. Oferujemy dowóz na terenie miasta. Polecamy również catering weselny i bankietowy. Zadzwoń 505 620 435.
Ile masz lat?
8.
A jak masz na imię?
Oliwier.
Gdzie chodzisz do szkoły?
Do dziewiątki.
Podoba ci się dzisiejszy Dzień Wody?
Bardzo.
Słuchaj, przyznaj się, jesteś na wagarach, co?
Tak.
A nauczycielki wiedzą o tym?
Wiedzą.
Słuchaj, powiedz mi, z czym kojarzy ci się woda?
Z ochłodą.
A jaki kolor ma woda?
Niebieski.
Lubisz ten kolor?
Tak.
Do której chodzisz szkoły?
Dziewiątki.
Podoba ci się dzisiaj Dzień Wody?
Tak.
A co najbardziej ci się podoba?
Tamto, co się losuje.
Losowałeś już coś?
Tak.
I co wylosowałeś? Super, co to jest?
Torebka serce.
Super, fajnie. Powiedz mi, z czym kojarzy ci się woda?
Z ochroną ryb i wodnych zwierząt.
A jaki kolor ma woda?
Niebieski.
Panie prezesie, jaką mamy wodę w Bełchatowie?
No właśnie takie święto jak Dzień Wody jest okazją, żeby mieszkańcom między innymi powiedzieć, taki jest nasz cel, że mamy bardzo dobrą wodę w Bełchatowie, bardzo dobrą jakościowo, ponieważ ją dobrze badamy, badania laboratoryjne wykonują bardzo systematycznie i o tym informacje mają na stronie internetowej spółki, mogą sobie wszyscy, każdy może wejść na stronę i przeczytać, zapoznać się z tym. A ponadto tego tygodnia również mamy biomonitoring, czyli badanie wody przez małże. Na tym to polega, że gdyby jakiekolwiek zanieczyszczenia się pojawiły w wodzie, która wchodzi do sieci, małże natychmiast by zareagowały poprzez zamknięcie. No i wtedy musielibyśmy sprawdzać, dlaczego, co jest przyczyną i uruchamiać badania laboratoryjne. Także informacja dla mieszkańców jest taka, że mamy dobrą wodę, ona się nadaje nawet do picia z kranu, bez żadnych obaw. No bo małże to są żywe organizmy i żyją świetnie i nie narzekają. No chyba że zamkną się, no ale to takich przypadków to będziemy wtedy interweniować. Natomiast tej wody jest również wystarczająca ilość. Także można w dowolnej ilości korzystać z sieci wodociągowej.
Jak się dzisiaj czujecie?
Fajnie. Dobrze.
Jak się bawicie na dzisiejszych dniach wody?
Dobrze.
A czym dla was jest woda?
Całym życiem.
Jaki kolor ma woda?
Niebieski. Przezroczysty.
Lubisz kolor niebieski, czy wolisz jednak jakieś inne kolory?
Lubię niebieski.
A ty lubisz?
Tak.
Z czym kojarzy wam się woda?
Z życiem. Mi tak samo. Z życiem. Z morzem.
Super, a jaki kolor ma woda?
Niebieski, przezroczysty.
Jaki kolor ma woda?
Przezroczysty. Niebieski.
Niebieski.
Podoba wam się ten kolor?
Tak.
Profesjonalna i wykwalifikowana kadra instruktorów. Trening dobierany do potrzeb i możliwości. Zajęcia skierowane do wszystkich grup wiekowych. Zumba, step, aerobik, zdrowy kręgosłup, joga, tabata. Treningi personalne i dietetyka. Fitness and Dance Studio czeka również na Ciebie.
W centrum miasta znajdziesz markowe pióra i długopisy, artykuły biurowe i papiernicze, albumy fotograficzne, tornistry i plecaki, rodzinne gry planszowe, puzzle, pluszaki, zabawki i malowanki, książki dla dużych i małych, podręczniki i pomoce edukacyjne, antykwariat. Bełchatów, ulica Kościuszki 4.
Słuchajcie chłopaki, dzisiaj jest pierwszy dzień wiosny. Jesteście na wagarach, co? Przyznać się.
Tak. Jasne.
Będziecie dzisiaj topić marzannę?
Nie. Nie wiem.
Co dzisiaj będziecie robić w pierwszy dzień wiosny?
Będziemy się bawić. Pójdziemy na plac zabaw. Pójdziemy pograć w piłkę. I szaleć na dworze.
A jak twoim zdaniem wygląda wiosna?
Ładnie.
Z czym kojarzy wam się wiosna?
Z rośnięciem różnych roślin.
Ze słońcem. Z kwiatami. Z deszczem. Mi z wypoczynkiem.
Słuchajcie, jak będziecie spędzać pierwszy dzień wiosny oprócz dzisiejszego dnia w galerii?
Dobrze.
Na rowerach.
Jakie kolory ma wiosna?
Zielony.
Różowy. Zielony.
Kogo chcecie pozdrowić?
Mamę, tatę i brata.
Mamę, tatę, babcię, dziadka.
Całą rodzinę. Moją mamę i mojego tatę. Tatę, mojego brata i mamę. Całą rodzinę.
Kogo chcecie pozdrowić?
Tatę.
Mamę.
Brata. Moją rodzinę, mamę, tatę i brata. Wiosnę. Moją rodzinę.
Mamę i tatę.
Siostrę, mamę i tatę. Siostrę, mamę i tatę.
Mamę, tatę, babcię i dziadka.
Mamę i tatę. Babcię i dziadka.
A ty kogo chcesz pozdrowić?
Mamę, tatę, no i brata. Kolegów.
Ja rodziców i kolegów.
Mamę, rodzinę, tatę.
No a chłopak? Nie zapominaj o chłopaku.
Nie mam chłopaka.
Kogo chcesz pozdrowić na koniec?
Nie wiem.
No mamę, tatę, chłopaka.
Nie mam chłopaka.
Ale mamę i tatę to masz, nie?
Mam.
No to pozdrawiamy mamę i tatę.
Tak.
Wuja.
I kogo jeszcze?
Babcię.
Dziadziusia.
Może jeszcze dziewczynę, co?
Nie mam.
Okej, dzięki. Woda to nie tylko źródło życia, ale i młodości. Pijcie ją, a przekonacie się sami. Dziękujemy za obejrzenie naszego materiału, a jeśli Ci się podobało, powiedz o tym znajomym. Buziak na koniec.